Witamy w kolejnym programie Wnikliwym Okiem. Tak jak zawsze moim gościem jest pan Ireneusz Jabłoński z Centrum imienia Adama Smitha.
Dzień dobry.
Dzisiaj mamy gorące tematy, no powiedzmy może nie globalne jeszcze, ale tematy takie nasze polskie, umiejscowione w kontekście europejskim. Myślę tutaj o decyzji Trybunału Europejskiego T S U E, który orzekł, jak należy postępować w sytuacji no, dość dramatycznej, powiedzmy sobie, osób, które wzięły kredyt we frankach szwajcarskich, na przykład na cele budowlane, chciały sobie zbudować dom, zadłużyły się, kursy się zmieniały, długi rosły. Co się wydarzyło ostatnio w orzeczeniu Trybunału?
Tak, to jest dość ciekawe orzeczenie, jak niemalże wszystkie ostatnie orzeczenia Trybunału. Oczywiście mają one charakter to również podtekst polityczny, bo tam już dawno się nie waży wyłącznie litery prawa, ale również kontekst, który,
Czyli nie tylko czyste prawo, nie tylko ekonomia, ale...
ale również otoczenie polityczne wynikające z prymatu określonej siły ideowej w Europie. Ale wracając do samego orzeczenia, to zanim je skomentujemy, to warto zwrócić uwagę, że w Polsce zaciągnięto przed tak zwanym kryzysem finansowym, czyli w latach dwa cztery, dwa siedem, no, aż do dwa osiem, wiele miliardów kredytów frankowych lub denominowanych czy indeksowanych do franka. Jest istotna różnica, bo raz pożyczano franki szwajcarskie, a innym razem złotówki, tylko przeliczane tak jakby na franki. Czemu to robiono? Dlatego, że oprocentowanie kredytów frankowych w tamtym czasie było ponad dwa razy niższe niż oprocentowanie kredytów złotowych. Wynikało to z siły waluty Szwajcarów. Przy czym, jak wiemy już dzisiaj z orzeczenia T S U E, ten mechanizm pożyczenia franków lub złotówek indeksowanych do franka został bardzo istotnie rozróżniony i samo orzeczenie Trybunału opublikowane wczoraj, a zapowiadane przez rzecznika dwa tygodnie wcześniej, mówi o tych kredytach, które są, były kredytami złotowymi indeksowymi do franka, czyli taki wirtualny frank, który pozwalał na oprocentowanie na poziomie franka szwajcarskiego, ale niósł za sobą ryzyko kursu walutowego, które się w dodatku zmaterializowało, bo jak pożyczano tamte wirtualne franki, to on wynosił mniej więcej dwa dwadzieścia, dwa trzydzieści do franka, złotych za franka, a dzisiaj, jak wiemy, jest cztery złote. W związku z tym odsetki pozostały, czy stopy procentowe pozostały na tym samym poziomie, niemniej kapitał ze względu na wzrost samego franka wzrósł prawie o pięćdziesiąt procent. I to jest Zmartwienie i przykrość wielu tych, którzy z tego mechanizmu skorzystali. Natomiast co orzekł Trybunał? Że jeżeli klauzule pozwalające na takie indeksowanie były niezgodne z prawem, to są nieważne, a jeżeli umowa pozbawiona tych klauzul zmienia istotnie swój charakter, to umowa jest nieważna. Co to nadal, co to dalej może rodzić? Ano to, że na gruncie już prawa polskiego i przed polskim sądem można łatwo wtedy wywieść, że umowy nieważne wymagają powrotu do stanu prawnego sprzed umowy, czyli zwrotu wzajemnych świadczeń. W przypadku kredytobiorcy kapitału, a w przypadku banku pobranych odsetek. Jaki będzie praktyczny wymiar tego, to trudno powiedzieć, ponieważ to są na razie interpretacje takie proste i dwadzieścia cztery godziny po. Ich wymiar praktyczny będzie, będą nadawały polskie sądy, a tutaj no, praktyka jest różna. Tak czy inaczej, gdyby w skali masowej zastosować ten mechanizm, o którym przed chwilą powiedziałem, wywoła to bez wątpienia ogromne zamieszanie na rynku bankowym.
No właśnie, bo tutaj wygląda na to, że jeżeli sądy podejdą do tego tak restrykcyjnie albo bardzo dokładnie idąc za tym wskazaniem Trybunału, no to rzeczywiście będziemy mieli niezły, mówiąc kolokwialnie, bałagan w całej tej sprawie.
Tak, no bo tych, tych kredytów mamy jednych i drugich, czyli i we frankach, i indeksowanych do franka blisko sześćset tysięcy. Przepraszam, kredytobiorców mamy blisko sześćset tysięcy, samych kredytów tam siedemset chyba pięćdziesiąt, bo zdarzało się, że jeden klient brał więcej niż jeden kredyt. Sumy w przeliczeniu na złotego to są już dobrze ponad sto miliardów złotych. W związku z tym jest to duża masa i duża liczba potencjalnych interesariuszy i bez wątpienia ona może wpłynąć na stabilność czasową, na stabilność czasową czy płynność czasową banków, gdyby ta, mieli, gdybyśmy mieli do czynienia z pewną masowością zjawiska i nieodpowiedzialnością nadzoru bankowego, który by z kolei nie chciał zauważyć tego zjawiska, bo jeżeli nadzór zachowa się odpowiedzialnie i pozwoli na zamortyzowanie tego przez banki w jakiejś tam perspektywie czasowej, kilku, może nawet dziesięciu lat, no to przejdziemy niemalże suchą stopą, ale wymagana jest tutaj roztropność i mądrość zarówno po stronie banków, nadzoru, jak i konsekwencja, ale też sensowna konsekwencja sądów, które będą rozstrzygały w indywidualnych sprawach.
No właśnie.
Czy zatem możemy powiedzieć, że system bankowy będzie mocno wstrząśnięty? Mówiąc tak znowu kolokwialnie, czy inaczej, czy będzie musiał zweryfikować, nie wiem, swoje y, plany budżetowe, swoją strategię,
No, aktywa i bilanse, tak. W skrajnym wypadku, jeżeli to przymierzę skalę masową, tak, ale powtórzmy raz jeszcze, nie jest to równoznaczne z utratą wypłacalności czy jakimś bankructwem. Za
tylko głębokim, z głębokimi korektami.
korektami. Pewnie może w niektórych przypadkach trochę to zatrząść płynnością i dlatego nadzór finansowy i jego polityka, łącznie z rezerwami, jakie są zgromadzone w Bankowym Funduszu Rezerw, są w warunkach polskich wystarczające, to znaczy te narzędzia są wystarczające do tego, żeby taki potencjalny, bo na razie cały czas mówimy o potencjalnym wstrząsie, zamortyzować. Ale powtórzę raz jeszcze, będzie wymagało to dużej mądrości i współpracy wszystkich stron.
Wypada więc podsumować, że w tym momencie chyba wszystko w rękach, może nie wszystko, ale dużo w rękach sądów, które będą orzekały w tych sprawach. Przejdźmy do kolejnego tematu, bo mm, też chciałem porozmawiać o pieniądzach. Dzisiaj będzie...
Najlepiej cudzych, prawda, bo o tych się dobrze rozmawia.
Tak, ale prywatne też są interesujące, bo z kolei doświadczenie uczy, że prywatne przynoszą kolejne pieniądze, jeżeli dobrze są zainwestowane. Otóż miałem przyjemność niedawno odwiedzić jedno z chyba największych, jeśli nie największe w Polsce centrum targowe, wystawiennicze w Nadarzynie pod Warszawą, Ptak Warsaw Expo, gdzie byłem na inauguracji dużych targów wnętrzarskich, czyli branży meblowej, designerskiej, wszystkiego tego, co się wiąże z wyposażeniem mieszkań. Były to targi w takiej formule B dwa B, czyli biznes dla biznesu, nie, nie otwarte dla wszystkich zwiedzających, tylko dla przedsiębiorców. Co się okazało? Ponad sto dwadzieścia pięć tysięcy metrów kwadratowych powierzchni, ogromne hale, sześć ogromnych hal, tam właściwie można jedną halę dziennie oglądać i, i, i jest co robić. Mnóstwo, ogromne korki, bo nie można się do, nie można dojechać, tylu było chętnych i to na, w dniu otwarcia, więc ogromne zainteresowanie i ten biznes się rozkręca. Cztery lata funkcjonowania targów i już właściwie no, taka znacząca pozycja w Europie, chyba czwarte miejsce w tej branży. Mówię o tym dlatego, że ten sam kapitał, czy ten sam właściciel organizuje tuż pod Łodzią, w Rzgowie, centrum rozrywki. Będzie wielki park rozrywki zbudowany za prywatne pieniądze. Czyli właściwie wypada się cieszyć, prawda? Mieszkańcy Łodzi, okolic, aglomeracji będą, czy, czy w ogóle centralnej Polski, myślę, że to będzie promieniowało na, na szerzej, będą mieli atrakcję rozrywkową. Ale mamy przecież też w Łodzi naszą atrakcję, która się buduje. Jest w trakcie budowy. Pański ulubiony temat, czyli orientarium.
Jak pan skomentuje te dwie inwestycje, które są w pewnym sensie dla siebie konkurencyjne, no bo mają służyć rozrywce i będą zabiegały o tego klienta, czy ma przyjechać do Orientarium, czy do na przykład jakiegoś takiego rzgowskiego, nazwijmy to w cudzysłowie, Disneylandu.
Z tego jest kilka wniosków. Pierwszy, najbardziej optymistyczny, to jeżeli prywatny inwestor, i to z dużym, z dużą historią i dużym sukcesem w tym biznesie, decyduje się na wielomilionową inwestycję, to, świat, to, to znaczy, że potwierdza tym samym wzrost zamożności Polaków i polskich rodzin, które przecież będą przede wszystkim klientami tego, tego centrum. Także jesteśmy zamożniejsi, stać nas na wydawanie większych pieniędzy na rozrywkę, w tym wypadku rozrywkę dzieci i dorosłych, która wiąże się nie tylko z wykupieniem biletu, chipsów, czy tam co jeszcze, Coca-Coli, prawda, i co tam jeszcze niezdrowe będzie sprzedawane, ale również dojazdami, prawda, które też kosztują. To jest to bez wątpienia dobra informacja. Druga jest taka, że sektor prywatny wchodzi w tak rozumianą rozrywkę, która do niedawna była zastrzeżona dla samorządów, ponieważ wolumeny klientów nie pozwalały na jej finansowanie, ale jak już dzisiaj wiemy, pozwalają. Dość przypomnieć, że pod, w okolicach Poddębic działa przecież prywatne mini zoo zwane Safari i ludzie z tego żyją, mając tam, z tego co wiem, kilkaset tysięcy odwiedzających rocznie.
Safari, safari, tak.
Tutaj należy oczekiwać, że te liczby również pójdą, jeżeli nawet nie w setki tysięcy, to być może w pojedyncze miliony. Zatem jest to ciekawa konfrontacja tego, jak ten biznes może być zorganizowany, za ile zbudowany i jak zarządzany w porównaniu z biznesem państwowym, w tym wypadku samorządowym. No i będę z dużą ciekawością oglądał i analizował efekty zarządzania i efekty prowadzenia tych dwóch różnych przedsięwzięć, mając co prawda już opinię na ten temat, ale pozwolę nagim liczbom na jej potwierdzenie. Oczywiste jest to, że budowanie dużych akwariów zwanych orientariami nie jest zadaniem, nie jest celem wspólnym w sytuacji, kiedy mamy zdewastowane większość z prawie czterech tysięcy kilometrów ulic i dróg, jakie, jakie mamy wewnątrz miasta. I po to, żeby, powtórzę raz jeszcze, wyjść z tego syndromu Haile Selassie, prawda, który był cesarzem Etiopii i zbudował kilka hoteli w centrum Addis Abeby na zjazd pierwszego Kongresu Jedności Afrykańskiej, po to, żeby nie drażnić estetycznych zmysłów swoich gości ze świata i Afryki, otoczył je murem, ponieważ reszta stolicy wyglądała jak duża wioska plemienna. I tutaj zdaje się, że ten syndrom zbudowania jednego obiektu ku chwale zamiast wielu małych przedsięwzięć, w tym wypadku ulic, przeważą. Tak czy inaczej będziemy mogli ocenić i zagłosować nogami, która z tych ofert dla nas i naszych rodzin będzie ciekawsza.
Ale wydaje mi się jeszcze, jeśli popatrzymy na to z punktu widzenia działania wolnego rynku, czy on jest rzeczywiście do końca wolny, no bo wydaje się, że orientarium dotowane czy budowane też za publiczne pieniądze może mieć przewagę konkurencyjną, na przykład niskie, niskie ceny biletów albo na przykład darmowe bilety dla wybranych grup odwiedzających.
Tak i niestety tak to się dzieje. Taki jest, takie jest doświadczenie podobnego eksperymentu, nieudanego w sensie finansowym i gospodarczym we Wrocławiu, na którym zresztą łódzkie się wzorowało, nie wiedzieć czemu, jakby nie można się wzorować na dobrych wzorcach. I główną klientelą tego typu przedsięwzięć jest młodzież szkolna, która wykupuje bilety z, z dużą zniżką, a my jako mieszkańcy Łodzi i podatnicy będziemy mieli przyjemność dopłacać do tych biletów młodzieży z centralnej i być może nie tylko centralnej Polski. Czy ma to sens ekonomiczny, prawda? No to już każdy musi sobie z mieszkańców i wyborców odpowiedzieć samodzielnie. Ja od dawna byłem zdania, że trzeba w ustawie o samorządzie terytorialnym zrobić zamkniętą listę przedsięwzięć gospodarczych, na które samorząd może łożyć. I do nich orientarium, akwarium zwane orientarium czy Luna Park nie należą. To są przedsięwzięcia, które powinny być finansowane prywatnie, a miasta i gminy powinny skoncentrować się na wspólnej czy służącej nam wszystkim infrastrukturze, bo sami sobie drogi nie zbudujemy, prawda, kanalizacji i nie, nie odnowimy mieszkań komunalnych, dopóki one są komunalne. Dlatego tutaj, jak mówią Amerykanie, first thing first i to powinno być na czole wypisane wszystkim naszym drogim włodarzom, chyba że wolą oni postępować jak przywołany Haile Selassie i budować sobie pomniki własnej nieodpowiedzialności.
Przejdźmy zatem do trzeciego tematu, który jest ściśle związany z tym, o czym rozmawialiśmy przed chwilą, czyli z inwestowaniem w infrastrukturę, tym razem może nie rozrywkową, ale w infrastrukturę handlową czy na przykład kongresową. Jak pan postrzega tutaj naszą pozycję Łodzi na, na mapie Polski i czy dobrze wykorzystujemy szanse, które mamy? No bo tak prawdę mówiąc, jesteśmy na skrzyżowaniu najważniejszych dróg wszelakich.
No właśnie, i był czas, że byliśmy na mapie targowej Polski. Przypomnijmy, że tutaj mieliśmy zupełnie udaną imprezę w bardzo skromnych warunkach, bo starej hali, prawda, ale jednak były Impreza nazywała się Interfashion i była centralnym wydarzeniem targowym związanym z szeroko rozumianym przemysłem mody, co wydaje się właściwe dla tożsamości miasta. Grupa entuzjastów przyjęła upadające przedsięwzięcie targów stomatologicznych i rozwinęła je do imprezy co najmniej europejskiej, ale w którymś momencie brakło miejsca na tą skalę imprezy i wynieśli się do Poznania. Kilka razy pukali do drzwi magistratu w Łodzi z prośbą o podjęcie działań i przemyślenie, jak stworzyć infrastrukturę, kiedy mogliby wrócić. No i wreszcie to, co wymienił Pan w naszej wcześniejszej części rozmowy, mianowicie to, że targi budowlane organizowane przez było niebo łódzkiego przedsiębiorcę, znanego łódzkiego przedsiębiorcę, wywędrowały do Warszawy, która, przypomnijmy, nie miała tradycji targowych, a na pewno nie miała je większe, ich większych niż, niż Łódź te dwadzieścia lat temu, czy dwadzieścia kilka lat temu. Co z tego wynika? No to, że dokonano wyboru w Łodzi, tak zamiast budować albo przynajmniej wesprzeć budowę centrum handlowo-targowo-kongresowego, to by również służyło środowiskom akademickim i pewnym wydarzeniom intelektualnym, tak jak ma miejsce w Katowicach, Wrocławiu, w Warszawie czy gdziekolwiek indziej. Zdecydowano się na, na zbudowanie tego, co już też mówiliśmy, mojego ulubionego projektu nieodpowiedzialności, czyli akwarium zwanego Orientarium. To są ekwiwalentne pieniądze. Jak miasto może zyskać na zbudowaniu, nawet w formule partnerstwa publicznego, publiczno-prawnego, takiego, takiego centrum, pokazuje doświadczenie Katowic, które wystawiło sobie gigantyczną halę w centrum miasta i w tej hali w zasadzie co tydzień coś się dzieje. A czym są targi dla miasta? Targi to są żniwa dla restauratorów, hotelarzy, świadczących usługi od kin, a na innych poczynając, dla świadczących transport wewnątrzmiejski, dla stacji benzynowych, które obsłużą tych, którzy przyjadą i tak dalej, i tak dalej. To jest gigantyczny strumień pieniędzy na ogół zamożnych klientów na usługi kwalifikowane. I targi to nie tylko opłata targowa tych kilku, kilkunastu czy kilkuset metrów wystawienniczych, ale to są porównywalne albo i większe pieniądze pozostawiane przez tych, którzy w targach biorą udział. I niestety Łódź ten gigantyczny strumień żywej gotówki omija.
Miałem okazję na rzeczonych wcześniej targach wnętrzarskich usłyszeć taki komentarz, że jedno stoisko buduje kilkadziesiąt osób, bo to są rozbudowane stoiska, które mają bardzo takie no, efektowne yy, ekspozycje i te kilkadziesiąt osób musi najpierw przyjechać, żeby to zbudować, czekają te trzy cztery dni tutaj na miejscu, żeby potem szybciutko to zdemontować. Czyli te kilkadziesiąt osób jest tutaj za, umieszczonych w naszym mieście i tak naprawdę cała firma, czy całe to wielkie przedsięwzięcie zostawia u nas pieniądze.
Tak, a takim już Taką wisienką na torcie może być doświadczenie przedsięwzięcia, które rozpocznie się w przyszłym tygodniu po raz kolejny. Myślę tu o kongresie w podrzeszowskiej Jasionce. Zatem z tego jest taki wniosek, że władze Rzeszowa, które jest na końcu Polski, miastem około dwustutysięcznym, miały na tyle wyobraźni, żeby takie centrum przy lotnisku, które jest dwu czy trzykrotnie większe od lotniska łódzkiego, tak na marginesie, mierząc strumieniem klientów, pasażerów, wybudować, żyć z tego i przy okazji promować miasto, o którym nawet nie wszyscy w Polsce wiedzieli, gdzie ono leży. Zatem warto się uczyć również od Rzeszowa w tym wypadku.
Dziękuję za ten komentarz i te, które mieliśmy, tą dyskusję, którą mieliśmy w poprzednich tematach. Dzisiaj tyle. Przypomnę tylko, że moim gościem, jak zwykle, był pan Ireneusz Jabłoński z Centrum imienia Adama Smitha.
Dziękuję bardzo.